Dostrajamy. To podcast o tym, co mi w duszy gra, o czym śpiewam swoje życie i o tym, co we mnie żywe. To moja melodia w orkiestrze Wszechświata. Czasem będę śpiewać solo, czasem w duecie, jak w życiu. To opowieść o pięknie życia, jego odkrywaniu i pamiętaniu o nim w codzienności. Nazywam się Dominika Osak i zapraszam Was do wspólnego dostrajania się do siebie. Cześć. Zbieram się od, mm, od kilku tygodni <laughs> do e, zrobienia notatek, planu, rozpisania odcinków podcastu, których wymyśliłam, e, że chcę nagrywać. I tak dzień za dniem przesuwam sobie to zadanie na kolejny dzień, jeszcze nie dzisiaj, jeszcze nie dzisiaj. I stwierdziłam, w ten sposób nigdy nic nie nagram. Także idąc za swoją e, często powtarzaną przeze mnie sentencją, ten moment jest teraz. Siedzę właśnie na fotelu z moim pieskiem Malipkiem na kolanach, z telefonem w dłoni, bez żadnego specjalnego mikrofonu, ustawień, nagrywania, obrazu. Jestem. <laughs> Taki oto początek. I właśnie, początek. <laughs> Dopiero co był początek roku, w zasadzie wciąż jest. Dzisiaj jest szesnastego stycznia, więc wciąż zaliczam to do początku nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Czym są te początki? I gdybym chciała opowiedzieć historię swojego ah, doświadczenia, przemiany, sama nie wiem jak to nazwać, dotarcia do siebie, nie, to też nie jest to, <laughs> bo wciąż docieram do siebie, wciąż dostrajam się do siebie. Rozpoczęcia świadomego poszukiwania siebie w tym świecie, tak mogę to określić. <laughs> To był to, e, tym początkiem prawdopodobnie był dwa tysiące osiemnasty rok, kwiecień. Tak sądzę. To mógł być początek mojej drogi, e, czyli prawie siedem lat. Hmm. Niezły cykl. E, byłam, e, byłam wtedy w mojej podróży po Azji, pół, e, półrocznej. Pojechałam, rzuciłam pracę, sfrustrowana, zmęczona tym życiem, jakie prowadziłam, bogatym, dynamicznym, szalonym, konsumpcyjnym, zakupoholicznym, totalnie odmiennym od tego, które teraz prowadzę. E, właśnie siedzę w, w domu, który wynajmuję w Bieszczadach. Zasypało mnie półtora tygodnia, prawie już dwa. Nie wychodziłam poza teren posesji, bo mnie zasypało wyjazd, y, trasę z garażu do, <laughs> do ulicy. E, próbowałam wczoraj, przyznaję, kilka razy machnąć łopatą, ale to nie jest dla mnie. E, szczerze sobie spojrzałam na to i powiedziałam, to nie jest dla mnie, a ponieważ nic nie potrzebuję ze świata zewnętrznego, to po co mam to robić? Niech ten śnieg sam się roztopi, niech to zrobi słońce i temperatura za mnie. Natura sprzyja, bardzo mocno w to wierzę i wierzę w to, że w swoim czasie, kiedy będzie na to czas, że mam wyjechać z, do miasta tak zwane, to, to nastąpi. Wracając do, do tego odmiennego życia, gdzie sobie nie wyobrażałam spędzić jeden dzień w ciszy i spokoju. Sama? Sama? Naprawdę po co miałabym sama spędzać cały dzień? Przecież tyle jest interesujących zajęć. Zajęcia z tango, z włoskiego, imprezy, restauracje, towarzystwo, wyjazdy, podróże, podróże. Jednej nie skończyłam podróży. Już wymyślałam kolejną. Ciągle na walizkach. W ogóle nie byłam w swoim mieszkaniu. Przychodziłam tam tylko się przespać. I jak najszybciej wyjść. No i praca, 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 praca. Szaleństwo. I w tamtym miejscu, kiedy sięgnęłam jakiejś ściany, walnęłam głową bardzo mocno parę razy w tę ścianę i, i stwierdziłam, że chyba nie chcę tak żyć, że to, to mi się nie podoba. Może to na zewnątrz wygląda pięknie, może moja rodzina i wszyscy znajomi ludzie myślą, że osiągnęłam jakiś sukces, tak zwany sukces, czym to jest. A ja byłam totalnie nieszczęśliwym człowiekiem. Może okej, nie totalnie, bo cieszyłam się tym, co jest. Um, lubiłam to i to też nie jest tak, że e, skłamałabym teraz, gdy sama szczerze przed sobą mówię, że skłamałabym, gdybym mówiła, że totalnie, ale część mnie gdzieś głęboko chciała czegoś innego i nie wiedziała, czym to jest. Więc, um, więc cóż, byłam na wakacjach pierwszy raz w Azji Południowo-Wschodniej na Sri Lance i tam pamiętam, leżąc na plaży, e, czytając e, książkę Shantaram, która mnie totalnie wywaliła wtedy, e, czytając tę książkę, leżąc na tej plaży, po całym doświadczeniu bycia na tej Sri Lance, e, przepięknej, którą również bardzo polecam nieustannie, poczułam, że, że ja nie chcę tak żyć jak dotychczas. Nie chcę tak żyć, nie wiem jeszcze jak, ale tak nie chcę. Wróciłam do swojego życia, do pracy i zaraz po powrocie, oczywiście prosto z lotniska, e, od razu pojechałam do pracy, no bo przecież każda godzina jest ważna i przecież tam ta firma, ten, ten świat beze mnie nie przeżyje i muszę się stawić, żeby wszyscy widzieli, że jestem. <laughs> Wspaniałe. Ilu z nas to czuło? Mm, tego samego tygodnia w piątek siedziałam w biurze. Robiłam jakieś, akurat tego dnia to były jakieś no pierdółki, takie biurowe pierdółki. I dostałam wiadomość od chłopaka, którego poznałam mm, w Tangalle, takim miasteczku na południu Sri Lanki. Byłam tam z moją przyjaciółką. Poznałyśmy tam takiego chłopaka, który był gospodarzem takiego guest house'u, miejsca, gdzie nocowałyśmy. Jakoś się zakolegowaliśmy i on wysłał mi wiadomość o tym, że chyba dzień po tym, jak opuściłyśmy Sri Lankę, była wielka powódź. I w tym regionie, gdzie byłyśmy, dokładnie w tym miejscu, moment po tym, jak wyleciałyśmy, była ogromna powódź i zmiotło domy, ludzie się ewakuowali, uciekali, stracili cały no, dobytek swojego życia, to może też duże słowo w tamtym regionie, ale wszystko, co posiadali. I wysłał zdjęcia. Siedziałam w biurze, patrzyłam się na komputer, na ludzi dookoła mnie, na te ściany. To biuro jeszcze było w takiej ala piwniczce, <laughs> bardzo inspirujące do pracy. Siedziałam i, i zobaczyłam bezsens. Bezsensowność tego, co robię w skali świata, życia, istnienia. Byłam kierownikiem produkcji, producentem bajek dla dzieci. To było fantastyczne, bo to w ogóle piękny projekt, dużo niosący, więc bardzo to chyba sprawiało, że um, jakoś to mnie unosiło na powierzchni, że to jest jeszcze jakieś sensowne, niesie wartość dla, yy, dla dzieciaków. Ale w skali istnienia to to było tak nieistotne w tamtym momencie. I oczywiście od razu uruchomiłyśmy z przyjaciółką w weekend zbiórkę w Polsce pieniędzy, żeby wesprzeć Sri Lankę. Zrobiliśmy przekaz międzynarodowy do tego znajomego. On tam paczki porobił, kupił koce, jakieś rzeczy dla, dla lokalnej ludności. To było piękne, szybkie i, i bardzo też potrzebne tam. I po weekendzie już wiedziałam. I po weekendzie się zwolniłam z pracy. Fakt, że zajęło mi to jeszcze kilka miesięcy do końca roku, to było najdłuższe chyba wypowiedzenie, jakie można sobie zagwarantować, siedem miesięcy, ale też nie chciałam zostawić tego projektu, tej firmy tak w szybkim tempie.
Więc e, trwało to, niosło ze sobą wiele ataków paniki, e, stresu, takiej już niebycia tam w zasadzie, bo już z decyzji nie byłam, ale jednocześnie się zadeklarowałam, a ponieważ jestem bardzo, znaczy jestem, byłam, nie wiem, <laughs> staram się już tak bardzo nie być, ale byłam na pewno bardzo em, taką osobą, która dowozi za wszelką cenę, kosztem siebie, ale dowiozę. E, I, no i dowiozłam, dowiozłam, natomiast no, kosztem swojego zdrowia psychicznego, gdzie czułam, że się już rozpadam, że już nie mogę, że już nie chcę, nie wytrzymam, ale zacisnę zęby i dam radę. No i dałam. Przetrwałam to i e, z sukcesem uważam. <laughs> I jednocześnie to się wiązało z tym, że w styczniu e, miałam lecieć w podróż do Azji Południowo-Wschodniej z biletem w jedną stronę. No i tak też zrobiłam. I po dwóch, trzy, po trzech miesiącach tej podróży, em, gdzie przemierzyłam kilka krajów, dotarłam na dziesięciodniowy, em, nie retreat, no bo to nie był <laughs> retreat. Myślałam, że to jest właśnie miejsce, gdzie będzie dobre jedzenie, joga, chill, odpocznę sobie, trochę pomedytuję. Takie miałam wyobrażenie, ale trafiłam na Vipassanę. Kto wie, czym jest Vipassana, gratuluję. <laughs> Kto był, gratuluję. Kto nie był, polecam. Może o tym nagram inny odcinek, ponieważ założyłam sobie, że odcinki będą miały około piętnastu minut, a widzę, że już gadam ponad jedenaście. Malibuś, tak, jesteś tutaj obecny, już mówiłam. Teraz poczekaj. Poczekaj spokojnie. Trafiłam na Vipassanę, która tak zmierzając do <laughs> końca tej historii, czyli do początku, e, która tak czuję głęboko, że była początkiem e, tej mojej świadomej drogi poszukiwania, zgłębiania siebie, tak to określę. E, a pewnie mogłabym jeszcze jakieś inne, mądrzejsze określenie znaleźć, gdybym się nad tym zastanowiła, ale ponieważ uznałam, że nie będę się zastanawiać, tylko będę e, nagrywać i nie myśleć o tym za bardzo, to tak to nazwę. Zatem kończąc <laughs> ten wywód e, o początku e, drogi, która doprowadziła mnie do tego miejsca, w którym jestem, a jest to przepiękne miejsce i jest mi w tym miejscu bardzo, bardzo dobrze. Kończę ten początek tego podcastu, tej opowieści, czymkolwiek to będzie, to się okaże. Kończę tym początkiem, otwarciem i pewnie o tych różnych etapach tej historii, tych siedmiu lat, pewnie do nich gdzieś będę się odnosiła w tym, w tych nagraniach, bo były to absolutnie Kluczowe etapy, kluczowy etap to siedem lat mojego życia, dzięki któremu dotarłam do miejsca, gdzie mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwą kobietą, jestem szczęśliwym człowiekiem, czuję się szczęśliwa. I myślę, że to jest sedno, <laughs> sedno tego, czym jest dobrostan, skąd bierze się ten dobrostan, z jakiego uczucia w nas, z jakiego patrzenia na świat, z jak głębokiego nie tyle dostrojenia się, co nieustannego dostrajania, bo ja wciąż się dostrajam każdego dnia. Budzę się rano, wstaję, badam sobie, z czym dzisiaj jestem, co jest dla mnie dobre, czego chcę, co ja dzisiaj chcę robić. Miałam jakiś pomysł na dzisiejszy dzień, mam jakiś zarys, plany, listę zadań do zrobienia, niekończącą się, jak zwykle to w życiu jest. W tym, w tej sferze projektowej, domowej, w domowej to w ogóle nie ma końca. I, i pomimo tego badam sobie, z czym dzisiaj jestem, co, co ja chcę, co czuję, że chcę dzisiaj zrobić, albo też nie. Tak badając siebie każdego dnia, czuję, że jestem w stanie dostrajania się do siebie, do świata, do przestrzeni, do natury, do, do ludzi, którzy stają na mojej drodze, do sytuacji. I o tym będę tu opowiadać. Tak myślę. Zobaczymy, gdzie mnie to zaprowadzi. W każdym razie będzie o dostrajaniu się, tym wewnętrznym, zewnętrznym, każdym, bo to jest nieustanny, niekończący się proces. Znaczy, on kiedyś się kończy, ale <laughs> mam nadzieję, że jeszcze daleka droga do tego końca, bo czuję, że dużo, dużo jeszcze w tym świecie jest do, do odkrywania. Także zapraszam. Zapraszam Cię do, do spotkań krótkich, treściwych. Chciałabym, żeby były konkretne i treściwe. Czasem mogę podpływać, ale może takie też mają być. Zobaczymy. Tymczasem do usłyszenia. Jeśli masz ochotę, wróć posłuchać mojego kolejnego odcinka, który wierzę, że uda mi się nagrać w najbliższym czasie. A kiedy wypuszczę, zobaczymy. Tymczasem, cześć. Wszystko, o czym opowiadam w podcaście, stanowi moje osobiste doświadczenie i nie jest przepisem na życie, poradą czy sugestią. To, co służy mi, nie musi służyć Tobie, ale może zainspirować. Zachęcam do szukania i weryfikowania, co jest dla Ciebie właściwe.